Cześć, witajcie. Właśnie wróciłem z Thorpe Park. Thorpe Park to jest w okolicach Heathrow taki wielki park rozrywki i zawiozłem tam mojego piętnastoletniego syna, ponieważ mój piętnastoletni syn, który chodzi do szkoły tylko dla chłopców w Londynie, i ja tutaj się bardzo martwiłem o to, czy będzie miał jakąś dziewczynę. Znaczy, no, czy będzie miał, to raczej nie, ale kiedy, bo w tej szkole tak naprawdę są tylko dwie ostatnie klasy, takie powiedzmy maturalne, gdzie są, są dziewczyny, takie trzy lata starsze od niego, dwa lata. Natomiast w jego wieku nie ma tych dziewczyn i mówię, kurczę, on dopiero jak będzie miał pewnie osiemnaście lat, zacznie te swoje y, znajomości, y, że tak powiem, o, rozwijać i, i odkrywać w ogóle, że świat dziewczyn istnieje. Co oczywiście jest głupie z mojej strony, bo przecież jako trzynasto-czternastolatek doskonale wie, co się dzieje oczywiście. Natomiast od kilku miesięcy no, ma dziewczynę i tą dziewczynę poznał ze swoim kolegą, który ściągnęli tam sobie jakąś aplikację, młodzież używa jakiejś tam aplikacji, bo ja widzę na jego telefonie, co, znaczy w sensie na swoim telefonie widzę, co on ściąga, więc ściągnął jakąś taką aplikację, jakąś ala randkową dla młodzieży i przez tą aplikację znaleźli właśnie dwie dziewczyny z miejscowości, kurczę, nie pamiętam nazwy, dwie godziny od Londynu za Oksfordem jeszcze, czyli to tak jakby z Londynu, tu gdzie my mieszkamy, około godziny do Oksfordu, na wschód się jedzie, a oni są jeszcze kolejną godzinę, także no kawałek drogi jest. I znaleźli dwie koleżanki, czyli tutaj dwóch kolegów z Londynu znalazło dwie inne dziewczyny, dwie koleżanki. I tam przez dwa, trzy miesiące no, było jakieś czatowanie, oni sobie tam na komunikatorze, na Snapchacie gadają, a miesiąc temu w okolicach Wielkiej Nocy, ja nie mogłem akurat w tym uczestniczyć, ponieważ miałem tam inne dosyć ważne zobowiązania, natomiast w któryś tam weekend w okolicach Wielkiej Nocy ojciec tego kolegi, Jasia, zabrał ich, oni tam się umówili w Oksfordzie po prostu, w pośrodku, w środku drogi pomiędzy tymi dwoma, pomiędzy nami a tą ich miejscowością. No i spędzili tam y, dzieciaki, gdzieś tam do restauracji sobie poszli, nie wiem, do jakiegoś kina i tak dalej. Cały dzień spędzili. No i mój syn, widzę, bardzo no, zakochany taki, widać tam jakieś tam serca wycina, lekcje razem robią na kamerach, y, widzą siebie po, po dwie trzy godziny dziennie. Powiem wam szczerze, że też tak sobie myślę na początku, że mówię, kurczę, tak daleko, to przecież to nie przetrwa tak długo, ale teraz tak się zastanawiam, czy przypadkiem to nie jest tak właśnie, że teraz te dzieci, które mają dostęp do tej technologii, której my nie mieliśmy, bo nawet dzisiaj mojemu synowi, jak jechaliśmy do tego Thorpe Park, opowiadałem o tym, że kiedy ja jego mamę poznałem, i to były koniec lat dziewięćdziesiątych, no to przecież u nas była taka różnica, że siedemset kilometrów od siebie mieszkaliśmy i tak naprawdę ja studiowałem na drugim końcu Polski i podróżowałem co dwa tygodnie w drugi koniec Polski. Tam spędzałem tydzień, nieraz dwa u niej w domu, potem wracałem.
do siebie, więc to takie było też skomplikowane. Natomiast jeśli chodzi o komunikację, no to były wtedy jeszcze wtedy karty, telekomunikacja polska była, były budki telefoniczne, ewentualnie no z domu można było dzwonić, ale to kiedy się to robiło z kartą, to, to była jakaś większa kontrola. I pamiętam te karty, które się kupowało i tak naprawdę kolekcjonowałem też. I, i, i te mm, rozmowy gdzieś tam no raz na dwa dni, powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut się prowadziło. Później pierwsze komórki weszły, były najpierw pierwsze trzy sekundy za darmo, potem były rozmowy do jednego numeru za jeden grosz, można było nadawać. Więc ta, to opowiadałem synowi o tym, jak to wygląda. No nie mieliśmy wtedy właśnie wideo, więc pewnie wtedy te związki możliwe, że nie przetrwa, nie takie na odległość, nie, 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 nie trwały tak długo. Natomiast tutaj widzę, że te dzieci tak naprawdę mają dzieci, piętnastolatki, nastolatki, no już w ten sposób żyją tak naprawdę. No, skoro mogą się widzieć, mogą lekcje razem rozwiązywać, prawie jakby siedziały w jednym pokoju, natomiast wiadomo, że no nie ma tego kontaktu takiego osobistego, <laughs> fizycznego, więc no dzisiaj zawiozłem syna rano. Rodzice tej dziewczynki tam z dwoma innymi koleżankami przywieźli te dzieci wszystkie, no i tam dzisiaj cały dzień mają spędzić w tym Thorpe Park, to jest taki właśnie, jak mówię, taki park rozrywki, jakieś tam zjeżdżalni i tak dalej. I o godzinie czwartej będę tam jechał ich odebrać. Poznałem rodziców, bardzo spoko w moim wieku ludzie. Dziewczyna też bardzo miła, w ogóle fajnie było widać, jak aż, bo stali tak samochodem, że nas nie widzieli, że nadchodzimy, jak podchodziliśmy, to aż widać było to szczęście na jej twarzy i taki super szczery uśmiech, jak zobaczyła w ogóle Jasia i tam się rzuciła na niego, więc fajnie to widzieć. Cieszę się, że mój syn, no tak odpowiedzialny taki, no fajnie, to, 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 to wszystko tutaj gdzieś tam sobie idzie i powiem szczerze, że słuchałem historii takich, gdzie ktoś mi opowiadał, miał też syna takiego troublemakera, powiedzmy. Mój syn taki nie jest, mój syn jest bardzo spokojny, ale, ale wtedy taki był przypadek, że była dziewczyna i on dziewczynę miał, bardzo był zakochany, oczywiście no potem się rozstali, jak mieli dziewiętnaście dwadzieścia lat, ale ta matka mówi, że była bardzo zadowolona z tego, bo przez te trzy cztery lata, kiedy on był z tą dziewczyną, to tak naprawdę ona tak jakby go tonowała i, i te jego wariackie zachowania, które miał, przez to nie wpadł w jakieś tam złe towarzystwo w wieku właśnie piętnastu szesnastu lat, jakichś tam kolegów, z którymi może nie powinien się zadawać i to tak przetrwało, więc nie wiem, nie podejrzewam Jasia, on nigdy nie był osobą, y, która w takim towarzystwie by się obracała, natomiast no, wciąż uważam, że jako tam piętnasto, szesnasto, siedemnastolatek w głowie jest jakieś tam pstro Teraz jakieś tam głupie może zachowania, a tutaj posiadanie takiej, bycie z taką dziewczyną, myślę, że to też tak tonuje go trochę. Wiem, że za jakieś trzy tygodnie, dwa, trzy tygodnie to jest znowu taki tak zwany half term, czyli tydzień dzieci mają wolne. Przyjadą tutaj do Londynu. Ja teraz zaplanowałem, że no jednego dnia, jakiś tam weekend, ja z kolei aż tam do tej ich miejscowości też zrobię taki wysiłek i, i pojadę go tam zawiozę, całą rodziną pojedziemy, może jakiś sobie tam dzienny wypad zrobimy. Natomiast tutaj jeszcze taka kwestia wakacji pozostaje, ponieważ już poplanowaliśmy jakieś tam wakacje i tak praktycznie nie będzie nas prawie w ogóle w Londynie, a szczególnie Jaśka, to już tego syna praktycznie nie będzie w ogóle. No i teraz tak myślimy o tym, czy przypadkiem, ponieważ tam cztery tygodnie będziemy też w Hiszpanii, mamy tam, no, mamy miejsce, gdzie, gdzie, gdzie się zatrzymujemy. No i zobaczymy, jak tutaj to wszystko wyjdzie, jak to się potoczy, bo rozważam to, czy przypadkiem po prostu nie wziąć tej y, dziewczyny na, no, z nami tam na tydzień, żeby sobie przyleciała i spędziła z nami tydzień. Mm, powiem szczerze, że jak sobie wspominam swoje gdzieś tam dzieciństwo, młodość, taką piętnasto-szesnastolatek, no wiadomo, że to inaczej się spędzało gdzieś tam, ale też były te towarzystwa różne się tam miało. Pamiętam, kuzynkę miałem, która też z koleżankami przyjeżdżała do naszego miasta. Gdzieś tam jako te dzieciaki się i włóczyliśmy i po nocach chodziliśmy się gdzieś tam kąpać nad jakieś jezioro. No jak to, jak to się robi w wieku czternastu, piętnastu, szesnastu lat. Natomiast no tutaj widzę, że też takie, no nie wiem, fajnie by było. Mi się wydaje, że to była taka idealna sytuacja, gdzie ona by sobie przyjechała do tej Hiszpanii, by sobie spędzili fajnie ten tydzień. Pewnie sami, bez nas, ja bym tam gdzieś pewnie z moją żoną i z młodszym synem byśmy się tam gdzieś swoimi drogami chodzili, oni swoimi. Natomiast myślę, że byłoby takie dosyć fajne i, i przeżycie, które, które by pewnie zapamiętali na, na wiele, wiele lat. Zresztą wiecie, jak to jest. Wiele pierwszych razy się robi, różne, różne rzeczy się po raz pierwszy robi w takim wieku, więc to też, to też gdzieś tam w sensie, gdybym, i to nie o to chodzi, że gdzieś tam staram się zrobić tak, żeby do tego doszło, prawda? Natomiast wiem, że takie po prostu warunki dla nich po prostu do bycia ze sobą, do spędzenia sobie po prostu czasu przez tydzień, bez wtrącania się, bo tego człowiek potrzebuje tak naprawdę. czternasto-piętnastolatek nie potrzebuje rodziców w tym momencie. Ja już to widzę, wiem, że jak mój młodszy syn, który ma sześć lat, teraz będzie dochodził do tego wieku, do, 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 no teraz ma sześć, tak, no ale jak będzie miał trzynaście, czternaście, wiem już czego oczekiwać. I też widzę tak naprawdę, że moim zadaniem to jest teraz w tym wieku, kiedy starszy ma właśnie te piętnaście, szesnaście, siedemnaście, trochę się wycofać. Oczywiście nadzorować, patrzeć, kontrolować, natomiast no nie, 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 nie wtrącać się w te jego sprawy. To jest jego życie, już on sobie zaczyna tutaj powoli już układać, rozkminiać, jak to chodzi, ja, o co w tym chodzi, ja mogę tylko powiedzmy, opowiedzieć swoje przemyślenia i ze swojej historii pewne rzeczy. Natomiast powiem szczerze, że bardzo się moje oko raduje, jak widzę właśnie to, że wyrasta na takiego młodego, fajnego faceta, ma dziewczynę i, i powoli wszystko tutaj się rozkręca. Natomiast też takim minusem trochę tego wszystkiego <laughs> będzie no to, że powiedział jej, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do Hiszpanii się wyprowadzamy. No i tutaj ona już wie o tym, na szczęście. No i tak się też zastanawiałem, co, jak to wyjdzie. Śmieszne jest to, że może się okazać, że będą się tak często spotykali, jak się spotykają mieszkając tutaj oboje w Anglii. To też jest takie tam, niby tutaj są dwie godziny, to tam będą po prostu dwie godziny lotem od siebie i, i, i tyle, a nie samochodem. No więc o dziwo, w sensie nie zdziwiłbym się, gdyby to przetrwało nawet jakiś tam ko- konkretny, konkretną ilość czasu, nie? Także no nic, jako dumny tata tym się chciałem z wami podzielić, że, że w, moje dziecko w kolejną fazę wchodzi w swoim rozwoju, a ja w kolejną fazę bycia rodzicem tak naprawdę i jest to fajne, kiedy obserwuję jego i obserwuję tak samo u siebie gdzieś tam zmiany, jak ja to odbieram, jak to trawię, jak, jak gdzieś tam w mojej głowie sobie też to wszystko układam. Także na razie trzymajcie się, hej.